Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj, moi kochani, przychodzę do Was opinią, czy warto wydać trzysta dziewiętnaście złotych na kultowe serum do twarzy z Estée Lauder Advanced Night Repair, jak i również mam dla Was rozdanie. Więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do dalszej części oglądania. Jeżeli Wam się film spodoba, zostawcie kciuka w górę, a jeżeli chcecie zostać ze mną na bieżąco, to zapraszam również do subskrypcji mojego kanału. Więc moi kochani, przejdę do oceny tego serum kultowego z Estée Lauder Advanced Night Repair. Jest to generalnie serum naprawcze o działaniu silnie przeciwzmarszczkowym. Oczywiście nie wierzcie tutaj w likwidację zmarszczek, ponieważ zmarszczek nie zlikwiduje żaden kosmetyk, lecz tylko i wyłącznie zabiegi w gabinetach medycyny estetycznej. Lecz w działanie prewencyjne jak najbardziej. Te serum ma nam zapewniać nawet zdrowy wygląd skóry i bardzo dobry wygląd skóry, nawet po nieprzespanej nocy. Ma intensywnie regenerować naszą skórę, przyspieszać proces jej odnowy. Więc jak najbardziej byłem pozytywnie nastawiony na to serum. I te serum stosuję już grubo ponad tydzień i jestem w stanie Wam już powiedzieć to, co zauważyłem na swojej skórze. Ja jestem zachwycony działaniem tego serum, mimo że za tą kwotę jest to pierwszy produkt, który po zużyciu pierwszego opakowania będę leciał od razu po drugie opakowanie. Moim zdaniem to serum jest warte swojej ceny. Naprawdę ta skóra bardzo dobrze wygląda. Efektów też nie widziałem od razu. Pier- przez pierwsze dwie noce nie działo się nic. Nie było żadnej różnicy rano i nie było żadnej różnicy. Lecz zmianę zauważyłem już trzeciego ranka po trzeciej aplikacji wieczornej. Ta skóra nagle stała się rozjaśniona, jędrna, napięta. Zaczerwienienia zostały zniwelowane, ponieważ ostatnio właśnie po retinoidach miałem tendencję znów do zaczerwienień mojej skóry. Moja skóra miała znów histeryczne dni. I te serum fajnie to niwelowało. Normalnie zaczerwienienie zniknęło. Skóra generalnie wyglądała bardzo dobrze i to nie był efekt krótkotrwały, ponieważ mam porównanie po stosowaniu nocnej pielęgnacji bez udziału tego serum, potem rano jej zmyciu i nałożeniu dziennej pielęgnacji, ta skóra wyglądała i zachowywała się inaczej, a po zmyciu nocnej pielęgnacji tego serum z nocy i zastosowaniu dziennej pielęgnacji, ta skóra wygląda inaczej i naprawdę zachowuje się inaczej. Jest naprawdę bardzo mocno nawilżona, jest rozświetlona, widać, że jest zregenerowana, bardzo ładnie wygląda, więc jak najbardziej dla mnie te serum jest hitem. Za pojemność trzydzieści mililitrów, powiedziałem, zapłaciłem trzysta dziewiętnaście złotych, no duże pieniądze, ale zawsze możecie w Douglasie bądź w Sephorze poprosić o próbkę bądź tester tego serum, abyście mogli sami spróbować te serum i ocenić, czy te serum jest dla Was i czy warto je kupić. Moim zdaniem warto kupić te serum, ponieważ naprawdę moja skóra bardzo dobrze na nie zareagowała i mam nadzieję, że cały czas ten efekt będzie się pogłębiał i że będą coraz lepsze efekty.
Więc moim zdaniem warto na te pieniądze wydać na te serum. No ale wiadomo, nie wszyscy mogą sobie pozwolić na to serum. Cena jest dość zaporowa, ale lepiej mieć jeden porządny kosmetyk niż miliard innych kosmetyków, które nam się nie sprawdzają. I ja wolę właśnie taki minimalizm, więc jak najbardziej dla mnie te serum w mojej ocenie zasługuje na porządną piątkę, nie, nie, nie będzie jeszcze szóstki. Na porządną piątkę, więc jak najbardziej. I pamiętajcie, w Douglasie i w Sephorze możecie poprosić o próbkę bądź odlewkę tester tego serum na kilka dni, abyście sobie potestowali i sprawdzili, czy Wam się ono sprawdzi. Ono również ma rozjaśniać blizny potrądzikowe, przyspieszać likwidację niedoskonałości poprzez tą wzmacnianie tej odporności skóry i przyspieszanie jej regeneracji. Więc dla osób, które borykają się ze skórą problemową, to serum również może być ok. Na pewno nie będzie zapychało to serum, ponieważ ono nie ma śmieciowego składu, więc jak naj... ono ma konsystencję taką żelową, żółtawego żelu i on tak pachnie dość specyficznie, nie że śmierdzi, on pachnie tak dość specyficznie takim lekiem, taki zapach korzenno-leczniczy, ale mi się szczerze powiedziawszy ten zapach bardzo podoba. No i teraz tak jakbyśmy to, jakby to był zapach jakiegoś perfum. Lecz naprawdę te serum, yy, mi ten zapach nie przeszkadza i z tego co wiem nikomu nie przeszkadza ten zapach, jak ja czytałem opinię yy, na temat tego serum. Więc jak najbardziej zapach jest taki tolerancyjny moim zdaniem. Yy, bardzo szybko się wchłania, współpracuje z każdym kremem, nie mam żadnych kłopotów z tym serum, więc czego chcieć więcej, moim zdaniem warty uwagi, warty zainteresowania dla wszystkich rodzajów skóry. Tylko mówię, w jeden podpunkt nie wierzcie, nie zlikwiduje wam zmarszczek, to nie jest cudotwórca, to nie zlikwiduje zmarszczek, jedynie może zadziałać silnie prewencyjnie, żeby zatrzymać procesy starzenia, żeby ta skóra jak najdłużej wyglądała dobrze, więc jak najbardziej. No a cena zaporowa, ale moim zdaniem warto spróbować. Możecie poprosić o próbki i o tester, warto. I moi kochani, mam dla Was rozdanie, gdzie między innymi będzie do zdobycia te serum z Estée Lauder i jedna osoba będzie miała szansę je wypróbować. Rozdanie rusza od dnia dzisiejszego do pierwszego lipca. Co należy zrobić, aby wziąć udział w moim rozdaniu? Przede wszystkim być subskrybentem mojego kanału i napisać w komentarzu niżej pod tym filmikiem, jakie techniki pielęgnacji, jaki, rytu- jaki jest Twój rytuał pielęgnacji wieczornej, jakie kroki wieczornej pielęgnacji stosujesz i jakie produkty stosujesz, jak dbasz o tą skórę i jaki masz rodzaj skóry. Wybiorę trzy komentarze, które właśnie otrzymają produkty i pierwszy z nich będzie właśnie te serum Advanced Night Repair z Estée Lauder. Drugie miejsce będzie zestaw Z Glam Glow z kremem Volcasmic, dwoma preparatami do oczyszczania i z maską nawilżającą, zapakowane w takim ładnym opakowaniu. I trzecie miejsce będą to dwa produkty marki Mokosh. Hydrolat z kwiatów pomarańczy, który ja używałem i jestem, byłem bardzo zadowolony z tego hydrolatu. I olejek do twarzy z pestek nasion malin. Więc jak najbardziej zapraszam do udziału w rozdaniu. Wyniki będą ogłoszone około drugiego trzeciego lipca na moim kanale. Jak i również ze zwycięzcami skontaktuję się drogą mailową, lecz jeszcze proszę przy dopisku w komentarzu podanie swojego adresu e-mail, aby mógł się skontaktować ze zwycięzcami. Z mojej strony to już wszystko, życzę Wam wszystkim miłego weekendu i pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cześć.